Dobra, weź po prostu tego głównego budynku i chuj.
Którego?
Dlatego na na mapie, ten kwadracik taki. Bo ja nie wiem, czy to auto nie jedzie, kurwa.
To był kurwa ze strzał.
<laughs>
Dziadu, przepuść mnie na lewy.
C B radio, kurwa.
Bajo jajo, bajo jajo. <laughs>
Ojej.
Zróbcie mu surówkę z tego jaja.
Nie chcę surów.
Nie będę tego żar. O kurwa!
Kurwa, e!
Think that one got me.
Strzelają!
Oh man, I'm fucking bleeding bad, man.
Leczę się, leczę się sam.
Ready.
Ja myślałem, że ty mi go wyjebałeś, <laughs> że powiedziałem, kurwa.
Nie no, co ty. Gdzie ten ziomek, kurwa?
I chyba z lewej strzelał. Ja na lewo wtedy wychyliłem. I on mi full pizdę zajebał.
To musimy, musimy iść do tej takiej kurwa ikonki na mapie?
No tak, na kwadraciku chyba.
Jak tam chyba sytuacja?
Kwadracik czy kurwa?
Żyjemy, żyjemy. Dawaj do nas.
Secure. Kurwa, tu gdzieś?
Mm, czekaj, bo nie wiem gdzie...
Ja tam idę, czekaj.
Nie wiem.
Pick up the pace, Marines. We need that site locked down.
Dobra, speedrun kurwa walicie szybko, jak macie nogi, to biegnijcie.
Dobra.
No.
O.
Spartan three, first squad's closing on the target.
Jestem blisko strzały, uwaga!
Roger, first squad. Clear it out. Roof, basement, everything in between.
Czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie. Ja podbiegnę.
Czek, czekam przy czerwonym murze.
Keep a lookout.
Dwóch leży!
Trzech leży, jeden z y, P K M-em.
Dobra, jestem obok ciebie, jestem obok ciebie.
Dostałem, dostałem!
Mogę ci ten?
I got you. You're gonna be okay.
Dobra, leczę cię, leczę cię.
Sigma.
Ole kurwa w kolano dostałeś, chłopaku.
No ale trzech kurwa zdjąłem, trzech zdjąłem. Przez tą dziurę musisz popatrzeć najlepiej.
Dobra, czekaj. Gdzie wy jesteście?
Słyszę. Siedzimy przy czerwonym murze.
Na, na, na kompasie masz, na kompasie masz, gdzie masz iść. Czy to jakoś kurwa otworzyć?
Tu chyba, ta? Rzucam tam naila w pizdu.
Damn, you good?
Zrobię, na czwórce.
Jeden śpi, jeden śpi.
Zbieram. A już chodzimy.
Dobra, podchodzimy do tego, no.
First squad, we're short on time here.
Dobra.
Ale chyba sobie możemy wejść, możemy wejść, możemy wejść chyba.
No dawajcie.
Dwór czysty, dwór czysty, środek do ogarnięcia.
O, ktoś jest? Dwie osoby są chyba.
Tam jest w pizdu, no. Leży.
Jeden leży.
Da się tu przejść? Nie da się.
Nie da się tu przejść, tak? A.
Plantuję.
Nie.
A to otwarte, dobra. Leżą, leżą, leży dwóch.
Dobra.
Tam jeszcze same gery jak coś. Kurwa czarna. Nie skaczesz. Zbieram. Siema.
Siema. No tam heada dostał ziomek.
Jestem na piętrze.
Brawo, chodź, chodź.
Na, na piętrze kontakt, na piętrze kontakt.
Dobra, wchodzę na parter chyba.
Nie mogę po schodach wejść.
Ej, tu czysto. Czysto, wchodzimy na parter we dwóch.
Wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Tylko tam trzymaj, trzymaj tam Nigera.
Otwieram drzwi, otwieram drzwi. Nie widzę nikogo.
Zbieram. Idę wchodzę.
Parter nie widzę nikogo.
Chodzę za tobą.
Mogą być na piętrze.
Dwóch, dwóch parter śpi, dwóch parter śpi.
Dobra, ja drugi. Coś tu jest, kurwa.
Ta, ta, jak...
Jak sobie nie stary.
Ja piętro, ja piętro, ktoś jest. Mam jednego.
First squad, you gotta lock that place down now.
Chodź szybko, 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 pięćdziesiąt sekund mamy, kurwa.
Gdzie?
Tam są negery gdzieś.
Śpi jeden?
Wyskakuję.
Yo, took one. You okay?
Sprawdzam tutaj. Czysto. To ty, to ty.
To ja.
Otwieram. Czysto. Nyger, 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 szybko, szybko, szybko. Leży.
Nice, nice, bo on zabił.
Gość. Z dołu, z dołu, z dołu, z dołu!
Jest.
Dół, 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 pod nami! Gdzieś. Kurwa, dostałem heada chyba.
No i chuj.
No.
We're out of time, first squad. Fall back. Looks like we're gonna need more guns for this.
Kurwa! No prawie już było!
Jakbyśmy wiedzieli, że tu trzeba to czyścić, kurwa, od razu to.
Trzy misje.
Dobra, to trzech razy sztuka.
Znaczy ja mówiłem, że trzeba tu iść, ale... Mówiłem, wiedziałem, że trzeba tu iść, ale kurwa nie wiedziałem z tym autem, kurwa.
No ja też nie wiedziałem, ja myślałem, że to auto
Dobra, kurwa! Nie ma pierdalania się, idziemy jeszcze raz.
przodu i nie było nic w ogóle w nich. Ja tyle czasu tam straciłem.
To auto jakieś dla nygerów, kurwa, się nie rusza. Chłop się opierdala w robocie, kurwa.
<laughs>
No ta, szkoda, że mi ten komputer się tak grzeje, kurwa. Szmata.
Spartan three, Crazy Horse. We're keeping the streets clear, but it looks like there's still activity in the houses near our boss.
Understood, Crazy Horse. I'll send first squad over to eyeball it. First squad, this is Spartan three. Crazy Horse is reporting squirters around the Sheik's house, west of the park.
Bajo jajo, bajo jajo.
That big-ass fancy one?
Affirmative. Punch them in the mouth and see how they take it. Over.
Roger that.
All right, Leathernecks. Cavs owning the streets, and they got moves holed up in the houses.
A faktycznie ta mapka jest inna za każdym razem.
Let's go pick a fight.
No kurwa, co ty? Dobra, patrzymy mapę od razu, patrzymy mapę, gdzie to jest i kurwa idziemy tam.
Leży.
Lecimy tam, kurwa, sprintem. Biegniemy, biegniemy!
We're getting reports of mortar fire from a rooftop in your sector. Sounds like eighty-two, maybe sixty Mike Mike emplacements.
Dwa. Ranny jestem! Z moździerza napierdalają, gdzie jesteście? Umieram, kurwa!
Umieram.
<laughs> Ale kurwa speedrun teraz. Minu- półtorej minuty misji.
No, ty, bo my ominęliśmy za dużo budynków i z pleców dostawaliśmy.
No właśnie kurwa obracał się, a tam dwóch ciapatek do kogoś napierdala, nie? <laughs> I tak ja patrzę i moździerz mi wy...
No do nas znowu lało.
No właśnie moździerz mi zajebał pod nogi. To niezły kurwa moździerz, pozdro.
Tylko się spieszyć. Bo to zajstowaliśmy z pięć minut, kurwa, szukając jakiegoś jednego budynku, kurwa, z tym autem. Dlatego przegraliśmy. Każdy członek drużyny ma specyficzną broń dla spe- specyficznego celu. Więc naucz się... Oj chuj, nie czytałem do końca. Nie możesz mrugać, nie możesz oddychać. Oj chuj.
No ja nie mogłem kurwa, ja nie mogłem oddychać, jak dostałem kurwa z moździerza.
<laughs> To mówi kapral.
Dobra, za duży był kurwa speedrun.
Crazy Horse, we're keeping the streets clear, but it looks like there's still activity in the house of Boss.
No kurwa tak nas dusi misja pierwsza, nie?
Copy, Crazy Horse. We'll get First Squad to check it out. First Squad, Spartan three. Crazy Horse is seeing squirters scrambling around the Sheik's house, west of the... Fancy one? That's a roger. Punch them in the mouth and see how they handle it.
Ty kurwo jebana.
Roger that.
Yeah. All right, dumbasses. Cavs got moves all bottled up, and they want up.
Zgłoś się.
Let's move.
No kurwo jebana, ja to chciałem na YouTube'a wrzucić, a ty mi tu wiesz pierdolił teraz. O kurwa!
Ej, są, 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 jest dużo tam. Jest gdzieś. No to chyba z Rosji, ziomek.
Snajper leży.
Eee, Rambo, Rambo!
No.
Kurwa, chłopco przeskakuje.
Leży.
Kontakt mam, kontakt mam.
Byłem, nie?
Eyeball, security that way.
Tam był typ.
Granatnika napierdalaj, Habciak.
Sounds like sniper fire coming from your...
Co?
Granatnika napierdalaj, skoro go masz.
Jep. Poszło od granatnika.
Co?
Dobra, zabiłem go.
Leży.
Dostałem hita.
Podew się leczysz jak coś. Ej, Nowak się wyjebał, kurwa! Leć Nowaka z resp. Jestem pierwszy.
Ammo uzupełniam.
Nowaka wylecz.
No już jest, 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 jest z nami. No kurwa, musimy... Musimy tą ulicę pokonać tutaj.
Trzeba wyczyścić chaty po kolei. No. A to ktoś z was był? Ty, dobra. Sprawdź po prawej. Co?
Strzelają do mnie.
Snajper.
Strzelają, no, na dworze ci uwaga.
Kurwa, celować nie mogę. Chuj, chodź, ty!
Kurwa. Tak, ja żyję, żyję, snajper jest gdzieś.
Gdzie jesteście, grubasy?
Po lewej, przy budynkach. Po lewej.
Tak.
Kontakt za ścianą!
Leży.
Dobra. Leży ten chyba, nie? Ten koło auta leży, tak?
Ta, widziałem się wypalał.
Jeszcze jeden jest, dostałem hita.
Machine gun leży.
Fuck.
All set.
Gdzie jesteście? No nie mogę już nikogo kurwa wezwać. No to kurwa G G. Chyba dla mnie. Samotna misja teraz. Halo?
Halo.
Żyjecie? Jeden śpi na ulicy, przechodzę do... Kurwa! Pod ogniem jestem.
Nie miałem się jak uleczyć ogólnie, więc no, jest trochę...
Gdzie jesteś?
Stary, ty, ty, no ja jestem tak jak idziesz w pół, na N, na N, na północ, nie? Jestem tak jakby po drodze, jestem kurwa w okopach, kurwa, praktycznie.
Mogę spróbować cię znaleźć.
Mogę wyjść, no, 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 tutaj, tutaj, tutaj jestem. Jestem za tobą.
Dobra.
Dobra.
A, a Jopo, żyjesz czy nie?
Hey, I think he took a round.
Ja pierdolę.
Żyjesz?
Oh shit, oh shit, oh shit.
No człowiek.
Wrap this up.
Dobra, czekaj, leczę się, leczę się.
Dobra, ja patrzę ten budynek jebany. Wyjeba...
A, bo ją się wyjebał.
W tą budynku.
Ty, no bo Jopo się wyjebał, ty to co robimy?
Check it out.
Nie wskrzesimy go już, się skończyły.
Aha, jest tylko jeden.
Jest tunel.
E, kurwa! No żyje jednak jebany.
Dostałem, dostałem hita. Tu gościu jest w budynku, uwaga. Le... Ranny jestem, pomóż mi!
Dobra, idę, idę, idę. Gdzie jesteś?
I got you. You're gonna be okay.
Kurwa, jak tu jest? Przecież tam, żeby się tam dostać do budynku, naprawdę.
I got you, boo-boo!
Ja właśnie też kurwa nie wiem. Człowieku tu...
A po prawej leży gościu, czy nie? Leży, dobra.
No, tutaj to leżą.
Jednego mniej. Ja wyszedłem na ulicę. Chyba to ty, to ty, to ty. Już, kurwa, chciałem cię...
No to za. Gdzie jest ten chata jebany?
Yeah, we land, double dog.
Tu jakoś, przed nami chyba ten budynek wielki. Kurwa, strzały z budynku.
Close był. Jebany dresiarz, kurwa.
Dry.
Gdzie jesteś?
Tutaj, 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 za tobą, za tobą. Jebany kurwa dresiarz, no.
Jak się, jak się hilnąć?
Pod F. Pod F.
At least he didn't get you in the dick.
No jebany kurwa dresiarz, no. Ziomek na mele mi stał.
No właśnie pojebanie mi są.
Jak piknął, to insta heada dostałem.
Reload it.
Przeładowuję.
All set.
Ja musiałem pistolet wyjąć, żeby go dojebać już. Leży, leży, leży.
Dobra, nikogo nie widzę mniej więcej na tej posiadłości.
Po prawej.
No.
Keep a lookout.
Strzały gdzieś jeszcze?
Ogólnie to zdaje mi się, że z pleców możemy dostać z tego budynku, ale chuj.
Gadają coś za ścianą.
Spartan three, first squad, closing in on the target.
Za ścianą gadają, za ścianą gadają.
Roger, first squad. Clear it out. Roof, basement, everything in between.
Kurwa, biec nie mogę, bo ranny jestem. Yy, naokoło idę. Jeden mniej.
Leży jakiś ziomek z granatami.
Snajper, snajper gdzieś jest.
Hussein.
Widzę snajpera, widzę snajpera! Uwaga!
Watch that way.
Po twojej prawej jest budynek taki z oknem wielkim. Tam jest snajper. Taki piętrowy budynek, w, w, gościu w dziurze w ścianie siedzi.
Dobra, jeden leży.
Odjebałem snajpera, leży.
Keep an eye out there. I'm reloading.
Do budynku wchodzimy? E, Nowak, słyszysz mnie?
No, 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 co tam, co tam?
Do budynku wchodzimy już? Chyba czysty dwór jest.
No ja wchodzę.
Hustle up, first squad. We need that house secure.
Ja próbuję wejść, ja próbuję.
Zajebany jeden na parterze.
Jeden z Hamasu leży.
Ktoś biega, ktoś biega przed budynkiem, chyba ktoś przyszedł.
Ta, ta, oni mogą z innego budynku iść jak chcą.
Kurwa, nie teraz. Patrzę okna.
Jeden leży, jeden leży. Ja, ja... Górę.
Na piętrze jestem. Cały na piętrze.
Jesteś obok mnie, dobra.
Z mojego pingu napierdala.
First squad, we're running low on time. Get it done.
Dostałem hita! Bandażuję się jak coś! Kurwa, bandażuj się, gościu, no.
Ready when you are.
Żyjesz? Halo? Kurwa, i są na dole, jak ja tam wejść do chuja. Ty kurwo jebana.
That sniper's done. I'm reloading.
Chodzę do budynku.
First squad, you gotta lock that place down now.
No sekurowałem, co jeszcze mam kurwa zrobić?
Nie wiem, kurwa.
Pull back. We'll have to get
Już kurwa czysto już tam było. Do chuja.
Jest jak jest.
No kurwa, już prawie...
Dobra.
Już prawie to zrobiliśmy, do chuja.
Gramy inną misję chyba, gramy chyba inną misję, myśmy nie chcę dziesiąty raz to grać.